Mika Urbaniak o swojej chorobie afektywnej dwubiegunowej i od alkoholu. Wspiera ją mama Urszula Dudziak. Mika Urbaniak to wokalistka, malarka i pisarka. Jest córką Urszuli Dudziak, 79 litrów. Przecinek i Michała Urbaniaka. Nic dziwnego, że podobnie jak rodzice wybrała muzyczną karierę. Na tym polu radzi sobie świetnie. Współpracowała z takimi artystami jak Andrzej Smolik, OSTR, Liroy, Natalia Kukulska, Mieczysław Szczęśniak czy Grzegorz Markowski. Jej twórczość to mieszanka takich gatunków jak jazz, R&B i hip-hop. Pierwszy album Miki Closer otrzymała w 2010 roku Fryderyka, Nagrodę Polskiego Przemysłu Fonograficznego. Mika Urbaniak od pewnego czasu otwarcie mówi o swoich problemach zdrowotnych. W 2004 roku u wokalistki zdiagnozowano chorobę afektywną dwubiegunową. Wcześniej wpadała w depresję, ale zamiast zwrócić się o pomoc do specjalistów, próbowała uśmierzyć dręczące ją kłopoty alkoholem, co doprowadziło do uzależnienia. Alkohol znieczulał skutecznie. Piliśmy i braliśmy narkotyki niemal codziennie. To była droga do zatracenia. Piłam 9 lat. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że mam chorobę dwubiegunową. Nie leczyłam się, co oznaczało, że w głowie miałam tykającą bombę, opowiada Mika dla Twojego stylu. Dzięki pomocy bliskich, mamy oraz partnera Wiktora, sytuacja zdrowotna Miki ustabilizowała się. Artystka odzyskała kontrolę nad swoim życiem. Od roku żyję w równowadze. Nadal biorę leki, ale w małych dawkach i nie planuję ich odstawić. Mam wspaniałego lekarza. Profesor Marcin Wojnar idealnie ustawił mi leki. Jest bardzo empatyczny. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Ale naprawdę czuję się o wiele lepiej. Od dłuższego czasu nie jestem już ani w manii, ani w depresji. A przeżyłam wiele depresji, nawet na lekach, mówiła w Dla Vidy artystka. Jej matka Urszula Dudziak jest z niej niezwykle dumna z córki i tego, jak sobie radzi. Dla niej zmagania córki z problemami psychicznymi były niezwykle traumatyczne. Starała się cały czas wspierać córkę i szukała wyjścia. Mika zmaga się problemami natury psychicznej już od ponad 2 dekad. Wraz z nią chorują cała rodzina. O chorobach psychicznych trzeba mówić głośno, otwarcie i bez wstydu, a mam poczucie, że nadal jest to temat tabu, wokół którego narosło wiele mitów i nieprawd. Moja córka choruje od wielu lat, a z nią cała rodzina. Chcę podzielić się swoim doświadczeniem i pomóc w przełamywaniu stereotypów. Być może moja historia sprawi, że ludzie przełamią swój lęk, wstyd i poszukają profesjonalnej pomocy, mówiła Dudziak.